Usiądź wygodnie, wyprostuj plecy, głowę odchyl delikatnie ku górze, dłonie ułóż na udach, zamknij oczy i staraj się zrelaksować. Rozluźnij się. Tak wiele byś chciał. Czasami boisz się nawet o tym myśleć, bo wydaje ci się, że na to nie zasługujesz. Ale to przeszłość. Od tego momentu odmieni się całe twoje życie. Nie przez przypadek trafiłeś na tą medytację. Chcesz lepszego życia. Chcesz spełnić swoje marzenia. A to wcale nie jest trudne. Jedyne, co musisz zrobić, to zmienić sposób swojego myślenia. Przeprogramować swój umysł. Pozytywne myślenie kreuje pozytywne życie. Wszystko, czego pragniesz, jest na wyciągnięcie ręki. Zasługujesz na życie pełne dobrobytu i miłości. Bądź dla siebie dobry. Zmień sposób, w jaki o sobie myślisz. Jesteś kochany. Jesteś wytrwały. Jesteś jedyny w swoim rodzaju. Skup teraz całą swoją uwagę na oddechu. Przy wdechu czujesz, jak powietrze przepływa przez twoją klatkę piersiową aż do brzucha. Przy wydechu rozluźniasz się coraz bardziej.
Wdech i wydech. Wdech i wydech. Popadasz w coraz to większe uczucie relaksacji. Wdech i wydech. Jesteś rozluźniony. To jest czas tylko dla ciebie. Zwróć uwagę na to, jak się teraz czujesz. Przyglądaj się swoim myślom, ale nie przywiązuj do nich żadnej uwagi. Są i za chwilę ich nie ma. Odlatują, rozpływają się jak obłoki na niebie. Rozluźniasz się coraz bardziej. Wdech i wydech. Rozluźniasz swoją twarz, ramiona. Rozluźniasz całe swoje ciało. Czujesz się dobrze. O czym marzysz? Spokojnie i powoli, w stanie pełnej relaksacji. Myślisz o tym coraz to bardziej intensywnie.
Przed oczami ukazują ci się obrazy. Dostrzegasz siebie w swojej wizji. Jesteś pewną siebie osobą. Promieniuje z ciebie blask. Jesteś silny, wyprostowany. Poruszasz się z dumą. Wzbudzasz zachwyt. Przyciągasz ludzi do siebie. Wszyscy się uśmiechają na twój widok. Zastanów się, gdzie teraz jesteś? Co ciebie otacza? Masz to, czego chciałeś. Jesteś w tym wymarzonym momencie. Jesteś szczęśliwy. Ciarki przechodzą przez całe twoje ciało. Myśl o tym, jak będzie wyglądać twoje życie, jak spełnią się twoje wszystkie marzenia. Myśl o tym przez następne kilka chwil. A teraz w myślach powtarzaj za mną. Jestem pewny siebie i cieszę się, że jestem sobą.
Mam prawo być bogaty i odnosić sukcesy. Przyciągam do siebie sukces, spełnienie i miłość. Słucham głosu swojego serca i z odwagą za nim podążam. Jestem kochany bardziej niż kiedykolwiek myślałem, że to możliwe. To jest początek twojej nowej drogi. Wszystko, co wydarzyło się w twoim życiu, przygotowało cię właśnie do tego momentu. Teraz jesteś już gotowy, by mieć to, czego pragniesz. Nie boisz się. Wiesz, że na to zasługujesz.